Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. W związku z tym, że pojawiła się nowa wersja map i oprogramowania fabrycznej nawigacji w Kia, zapraszam na krótki film. Pokażemy sobie, jak zaktualizować fabryczną nawigację we własnym zakresie. Zapraszam do oglądania. Wchodzimy na stronę update kropka kia kropka com. Pobieramy plik, w sensie aplikację do pobierania map Navigation Updater for Windows albo for Mac, jeżeli ktoś ma Maca oczywiście. Pobiera nam się plik aplikacji. Aplikację oczywiście instalujemy. Chociaż ja już, ja już na tym komputerze mam ją zainstalowaną. Wersja jest już zainstalowana. Naciśnij OK, aby zamknąć instalatora. OK. Więc jak już mamy tego Navigation Updatera zainstalowanego, otwieramy go. Wybieramy tutaj w tym okienku swój model, który chcemy, w którym chcemy zaktualizować nawigację. My weźmy sobie to na przykładzie na przykład Kia Sportage. Wybieramy rok modelowy naszego samochodu. Będziemy aktualizować hybrydę, model year dwa tysiące dwadzieścia pięć. OK. Wybieramy miejsce, gdzie ma plik aktualizac-, aktualizacji zostać pobrany. dwadzieścia dwa giga, wymagane miejsce na dysku twardym czterdzieści siedem. OK. Trwa pobieranie pliku. Kiedy zostanie pobrany plik, Navigation Updater poprosi o wpięcie pendrive'a, żeby przekopiować na pendrive'a plik aktualizacji, ale zapraszam do oglądania. Kolejna część za chwilę. No już prawie, mamy dziewięćdziesiąt jeden procent. I to jest ten moment, że trzeba znaleźć pendrive'a, na którego będziemy to wgrywać, kopiować. Ja akurat mam SanDiska sto dwadzieścia osiem giga. Firma nie jest ważna, natomiast ważna jest pojemność. Chociaż w przypadku tej aktualizacji aż taka duża pojemność nie jest potrzebna, bo plik ma dwadzieścia trzy giga. Natomiast ważne jest to, żeby ten pendrive nie miał żadnego oprogramowania fabrycznie wgranego. Aktualizacja nawigacji na biegu jałowym może naruszać przepisy ruchu drogowego. Oczywiście super. Upewnij się, że postępujesz zgodnie z przepisami ruchu drogowego przed rozpoczęciem aktualizacji. OK. I teraz sobie wybieramy kopiuj na pamięć U S B. Wpinamy pendrive'a w gniazdo.
Kopiuj na pamięć U S B, dysk D, dalej. Wybrana pamięć masowa przenośna jest większa trzydzieści dwa giga. Użyć tego urządzenia przenośnego, tak. Tak. No i w tej chwili trwa kopiowanie pliku aktualizacji na pendrive'a. Wracam za chwilę. Już prawie mamy to. Aktualizacja na biegu i znowu jest ostrzeżenie o tym, że aktualizacja na biegu jałowym może naruszać przepisy ruchu drogowego. Ok. Najnowsza wersja mapy została pobrana. Zamknij program po usunięciu plików tymczasowych. Zamknąć teraz program. Tak. Idziemy do samochodu. Trochę ktoś krzywo go zaparkował, no ale nam to nie przeszkadza tym razem. Sportage hybryda, model dwa tysiące dwudziesty piąty. Trochę mi tutaj słońce świeci, ale myślę, że w naszym filmie to wcale nie przeszkadza. Pendrive gotowy. Wpinamy go w gniazdo U S B A, czyli środkowe gniazdo. Tutaj. Odczyt urządzenia U S B. Brak dostępnych plików multimedialnych, tak ma być. No i albo nam wyskoczy tutaj powiadomienie o tym, że jest dostępna nowa aktualizacja, w sensie pytanie z aktualizacją. Natomiast jeśli nie wyskakuje, to wchodzimy w setup, ogólne, zakończ aktualizację. Po wybraniu opcji zakończ aktualizację, ekran się wyłączy, nawigacja, kamera nie będą dostępne i albo zakończ aktualizację, tu możemy sobie jeszcze sprawdzić szczegóły, albo później. I zostawmy sobie wersję później. Umowa serwisowa, bo to później powinno rozpocząć aktualizację po wyłączeniu pojazdu. Ja chciałem to zrobić, żeby nie naruszać przepisów ruchu drogowego. Wiecie, jak jest. Zakończ aktualizację. Później. A, chyba jednak nie można.
Przygotowywanie aktualizacji. Podczas aktualizacji należy zapewnić jednostajną pracę silnika. W trakcie aktualizacji wszystkie funkcje, w tym kamera tylna i audio, są ograniczone. Coś szybko nam tutaj ta aktualizacja idzie. Przed chwilą aktualizowałem również tą nawigację W V sześć. No i trwało to jakieś trzydzieści kilka minut. No tu poszło zdecydowanie szybciej, czyli spokojnie zmieściliśmy się w tych deklarowanych dwudziestu minutach. Gotowe. Wersja zaktualizowano jedenastego zero dziewiątego. Wersja oprogramowania z czerwca, czyli jest to jesienna aktualizacja. Oczywiście, jeśli ktoś miał aktywne O T A, to prawdopodobnie ta aktualizacja automatycznie pobierze się z chmury. Jeśli jednak to nie nastąpi, bo z jakiegoś względu, nie wiem, samochód mm, albo aktualizacja nie znajdzie samochodu do zaktualizowania, to może być tak, że trzeba będzie zaktualizować to właśnie przez pendrive'a. Można również sobie zobaczyć podsumowanie, zobaczyć, co się zmienia. Może też być tak, że jeśli wgrana obecna wersja oprogramowania jest starsza niż poprzednia, to może być konieczna właśnie aktualizacja z pendrive'a, czyli aktualizacja z chmury, z O T A jest możliwa tylko i wyłącznie z poprzedniej wersji mapy do tej najnowszej, która wchodzi. Na dzisiaj tyle. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. A jeśli macie pytania, piszcie. Dobrego dnia, trzymajcie się. Do następnego.
Kia, movement that inspires.